Nasze miasto jest słynne z sanatoriów, które są tutaj w Kowarach.
A jakie to są sanatoria?
To przeciwgruźlicze.
Nasze miasto Kowary słynie z tego, że jest kombinat Panariotes.
W którym są produkowane obrabiarki, które później są wysyłane do różnych krajów Europy.
Skąd pan najwięcej listów przynosi ludziom?
Skąd? Z jakiej miejscowości?
Tak.
No, z Polski trochę.
No domyślam się, ale z jakich rejonów Polski?
Z rejonów. No przeważnie tu są jakieś z lubelskiego, katowickie.
A z czego pana zdaniem wasze miasto najbardziej słynie w Polsce?
Najwięcej jest Nasze miasto z czego najbardziej słynie? Z fabryki dywanów.
Raczej do niedawna to słynęło bodajże z jedynej w Polsce kopalni rud żelaza i kopalni uranowej. Teraz obecnie przemienia się raczej w miasto turystyczne.
Nasze miasto słynie przede wszystkim z fabryki dywanów.
A jakie to są dywany?
Fabryka dywanów smoleńskich słynie nie tylko w Polsce, ale za granicą.
Czy to jest duża fabryka?
Fabryka w tej chwili jest fabryka rozbudowana, buduje się nowy zakład, rozbudowany jest nowy zakład. Kiedy ja rozpoczynałem pracę, było nas około 300. W tej chwili jest grubo ponad 1500.
To, co się robi w tej chwili w fabryce, to nie są już dywany smyrneńskie.
Może to nie są smyrneńskie, nie znam się powiedzmy na tych wyrobach, ale można to przyznać, że są bardzo piękne rzeczy, prawda? Zresztą panie są eksportowane nawet i za granicę. Słynne są, powiedzmy. Ta fabryka się ostatnio, powiedzmy, mocno rozbudowała. A przez tą rozbudowę to przecież bardzo dużo ludzi dostało zatrudnienie. To jest bardzo pozytywny objaw, prawda? No i my się możemy tym szczycić, prawda, że jednak na terenie naszym takiej miejscowości jak Kowary znajdują się właśnie takie zakłady, które produkują te, prawda, wyroby. Tak słynne kiedyś, prawda, były smyrneńskie, ale niemniej są teraz, prawda, też nie gorsze dywany chyba, które są produkowane obecnie.
Słyszałem tu kilkanaście razy, że fabryka dywanów ma znakomitą renomę w kraju i za granicą. A jaką renomę ma fabryka maszyn?
No, fabryka maszyn. Fabryka maszyn jest bardzo też dobrym zakładem, bo fabryka maszyn produkuje maszyny na eksport, które idą za granicę.
Jakie maszyny?
Obrabiarki ciężkiego typu, frezerki, szlifierki. I na tych maszynach Polska zarabia dewizy na fabryce maszyn.
Czy jest to duży zakład?
To jest zakład zatrudniający około 800 ludzi. No, ten zakład dopiero w zeszłym roku możemy się pochwalić nim, on pracuje dobrze, ale do jakichś lat 8-9 to on nie wykonywał planów, zawsze jechał na stratach.
A dlaczego tych planów nie wykonywał?
No nie wykonywał planów dlatego tylko, że tam było nieodpowiednie kierownictwo. Dyrektor sam był nieodpowiedni, nie był fachowcem w tym kierunku. Tam się wkradło pijaństwo różnego rodzaju, pili do południa jako tako robili, po południu to robili fuchy różnego rodzaju. No i prawda, plany zaczynali wykonywać dopiero po 15. W zeszłym roku dopiero, gdy Komitet Powiatowy, Komitet Miejski Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, jak rozpoznali się, że to jest tam nie w porządku, zmienili kierownictwo.
A pan w tej chwili do domu wraca, widzę, z chlebem.
Tak. Z chlebem wracam do domu.
A w Kowarach zawsze macie dobry chleb?
Nie zawsze. Po większej części jest dobry chleb, ale zdarzają się wypadki, że chleb jest też niedobry, jest niewypieczony.
A od czego to zależy?
Prosto, od piekarzy, od samych piekarzy.
No jest po prostu do chleba, moim zdaniem trzeba dać, żeby były drożdże, a kwas tylko powinien być do pewnego smaku. A druga rzecz jest brak kontroli nad piekarzami i nad kierownictwem. Nie dają pewnych dodatków do chleba, który powinien być dany. No ale
Pan zdaje się pracował w piekarni przez pewien czas.
no pracowałem, no ale tych pewnych dodatków jak czy mak, czy do bułek wrocławskich, które są 4 zł, nie było dodawane żadnych tłuszczów.
W innych miastach wiemy dobrze, że mają jakieś, powiedzmy, te miasteczka czy miasta większe jakieś kulturalne rozrywki. Natomiast Kowary nie szczycą się, powiedzmy, tą pozycją. No cóż, Kowary posiadają jedno kino, które cały tydzień, prawda, gra, drugie kino to gdzieś tam 2 dni tylko, prawda. Poza tym Dom Kultury, proszę pana, to jest w opłakanym stanie. Kiedyś ten Dom Kultury to był piękny, duży wysiłek, powiedzmy, prawda, zakłady przemysłowe R1, panie.
Bo ich kosztem to zostało wybudowane i naprawdę, że można się poszczycić, że to był piękny dom kultury, ale dziś ten dom kultury właściwej roli nie spełnia.
Co tam w ogóle jest w tym Domu Kultury?
No proszę pana, był piękny lokal, kawiarnia egzotyczna, gdzie w całych Kowarach można powiedzieć, że nie ma takiego lokalu. No i teraz ten lokal został zamieniony po prostu na jakieś inne cele, bo tak zwane przedsiębiorstwo PPU, to znaczy Cieplice, prawda?
A co to jest to PPU?
Uzdrowisko dla dzieci, prawda? Dla dzieci. I dlatego też, proszę pana, ta sala tego Domu Kultury, szczególnie, panie, ta kawiarnia została po prostu na salę gimnastyczną czy coś, panie, przeznaczona. Ja często, gęsto spotykam się, że ludzie młodzi idą, proszę pana, nieodpowiednimi, prawda, wyrazami się wyrażają, prawda. No, człowiek zwróci uwagę, no tak jeden, drugi, dziesiąty, panie, spojrzy na człowieka, jeszcze za plecami panu coś powie. Ale większość społeczeństwa powinna również zwracać na to uwagę, prawda. Ale z tego tytułu no, nie ma jakoś, prawda, odpowiedniej uwagi skierowanej.
Ale trzeba dać parę przykładów. Z jakiego środowiska ludzie się wywodzą. Więc najwięcej ludzi jest, przypuśćmy w tej chwili to jest najwięcej pracowników ZBM-u, którzy pracują. W ZBM-ie ci najwięcej piją.
No a jeśli oni pracują, to kiedy znajdują czas na picie?
Proszę pana, to jest mniej ważne, kiedy oni znajdują czas. Oni piją nawet i podczas godziny pracy. To nie jest powiedziane, że oni po pracy piją. Oni lubią pić podczas pracy. Ja jestem przewodniczącym komitetu blokowego, więc ja mam rozeznanie tylko na osiedlu, a nie mam na innych administracjach. Podczas naszej kontroli, jakie my przeprowadzamy, to skutki są bardzo fatalne.
Skąd oni biorą pieniądze? Biorą pieniądze normalnie prosto, że na przykład u lokatora, podam na konkretne nazwisko, Wawrzyniak Jan, na ulicy Bema mieszka, jemu założyli 17 metrów linoleum, a wpisali mu 90, więc zostaje im się 63 metry.
Proszę bardzo.
63 metry, jak to się mówi tak po chłopsku, opędzlują i mają na wódkę pieniądze.
Czy rzeczywiście jest pan pewien, że takich wypadków jest więcej?
Tak, to jest, a to są sprawy skontrolowane, proszę pana. To są sprawy skontrolowane. Ja to, co mówię, to odpowiadam za to. To jest taki awaryjny budynek. Ten budynek niby rzekomo on już jest skończony, ale w praktyce on nie jest skończony.
W całości tego wszystkiego nie chce mi się wierzyć, żeby to trwało latami i żeby to przez władze nie zostało ujawnione, żeby nie doprowadzono do jakichś zmian, poprawy sytuacji.
W związku z narzekaniem ludzi, jak ludzie narzekali na różne bolączki całego osiedla, postanowiliśmy zadać sobie trochę pracy. Podzieliliśmy się na grupy, wzięliśmy technika z administracji, wzięliśmy kierownika, technik z jedną grupą, kierownik z drugą, chodziliśmy od domu do domu, pozbieraliśmy podania nawet do 4, 5, 6 lat do tyłu i na wszystkie bolączki lokatorów żeśmy reagowali. Chodziliśmy do domu, oglądaliśmy, co czy faktycznie jest to potrzebne danemu lokatorowi, o które on zgłasza na podaniu.
Jest pan dyrektorem zarządu budynków mieszkalnych w Kowarach.
Tak, od niedawna, od listopada zaledwie.
A stoimy właśnie przed budynkiem, na temat którego w Kowarach urosła jakaś legenda.
Nie wiem, dlaczego to nazywają legendą. Prawdą jest, że budynek zbyt długo się buduje. No bo w momencie, kiedy ja przyszedłem, to był budynkiem już właściwie przekazanym formalnie do eksploatacji. Rzeczowo natomiast takim nie jest do dzisiejszego dnia. No, muszę go wykończyć. Pieniądze na to, środki trzeba szukać na innych obiektach i kosztem innych obiektów wykończyć ten budynek. Postaramy go się do końca maja już oddać, tym bardziej, że musimy, ze względu na konieczność delożowania ludzi z budynków, z mieszkań, które będziemy remontować jeszcze w tym roku.
Chciałem panu zadać bardzo osobiste pytanie. Pan się odważył na przyjęcie tej posady dyrektora w MZBM-ie?
No, odpowiedź jest trudna. Zdecydowałem się, a więc odważyłem. Optymistą zbyt wielkim nie jestem, ale na ile mnie będzie stać, tyle z siebie dam. To jest wszystko, co mogę na ten temat powiedzieć.
A jakie pan ma plany na najbliższy okres? Co pan chciałby tutaj zrobić?
Przede wszystkim uporządkować sprawę dotyczącą tak gospodarki zasobami mieszkaniowymi, jak i przede wszystkim sprawę remontów, ich kolejności i właściwego, zgodnego z potrzebami po prostu wykonywania tych prac. A potrzeb jest więcej aniżeli możliwości i środków.
Na czym polega specyfika tych trudności w Kowarach, jeśli chodzi o prace remontowe?
To jest rzeczywiście specyfika. Przede wszystkim jedna sprawa. Większość substancji mieszkaniowej, 3/4 substancji mieszkaniowej to budynki bardzo stare.
Mniej więcej jakiego rzędu ta starość jest?
Między 100 a 150 lat. To jest jednak duże już techniczne zniszczenie budynku i
Prawie można by powiedzieć, że to śmierć techniczna.
prawie śmierć techniczna. No a w rzeczywistości już za wymarłe technicznie uznać należy budynki przy ulicy 1 Maja. Bez rozwiązań nie jesteśmy. Przede wszystkim myślimy poważnie o poprawie substancji starej i dobudowy. Właściwie już w tej chwili projektujemy, w tym sensie, że dokonujemy ekspertyzy na osiedlu dobudowania jednego piętra na budynkach wybudowanych w roku 1952. To jest jedna sprawa. No a druga sprawa, już w najbliższym czasie wchodzą na plac budowy, budowa budownictwa spółdzielczego, bez którego rzeczywiście nie byłoby perspektyw rozwiązania trudnych warunków mieszkaniowych w Kowarach. Jednym z takich bardzo wyraźnych przykładów to jest chociażby wybudowanie tych dwóch na 36 mieszkań domów, które zakłady przemysłowe R1 wybudowały i to w okresie ostatnich 3 lat. To chyba jest dobra robota, to jest, powiedziałbym, nawet poważny wkład w odciążenie miasta w potrzeby mieszkaniowe.
Ale o ile wiem, nie macie tutaj specjalistycznego przedsiębiorstwa budowlanego.
Nie, takiego przedsiębiorstwa nie ma, ale to wybudowała własna brygada zakładów R1, brygada budowlana. Zresztą to nie jest jedno ich osiągnięcie. Brygada ta wybudowała również poważny, bo przecież około 40 milionów złotych kosztujący zakład przeróbczy. To chyba moc przerobowa była własna.
No a czy, panie dyrektorze, a czy to nie jest właśnie ten przykład wskazany do naśladownictwa?
No chyba jak najbardziej. I dzisiaj prawdopodobnie na tym przykładzie i na przykładzie Powiedzmy w ogóle z pewnych zmian w sposobie myślenia i gospodarowania w Kowarach takie brygady powstają jak grzyby po deszczu. I przy fabryce dywanów, i przy fabryce maszyn, i w sanatorium, czyli że okazuje się, że można coś zrobić.
Rada Narodowa z swych nadwyżek budżetowych dokonała takich inwestycji jak kapitalny remont boiska sportowego, o którym było wspomniane tu przez jednego z telewizów. Następna sprawa, bardzo taka jakaś rzutująca, ciągnąca się od lat 10, to jest rozbiórka spalonego kościoła i wiele innych obiektów szpecących, szczególnie przy głównych traktach przelotowych, jeśli chodzi o nasze miasteczko.
Czyny społeczne zakładów pracy i szkół dają nam dużo. Chociażby fabryka maszyn, która co roku poprzez swoją szkołę zawodową czyści nam dno basenu miejskiego, czyści rzeczkę i tu apel, ażeby mieszkańcy Kowar wszyscy również do tej akcji się przyczynili, a nie zaśmiecali po wyczyszczeniu rzeki, zaśmiecali ją na powrót. Chcę powiedzieć, że miasto nie jest skanalizowane, nie ma kolektora, większość miasta i dlatego ścieki idą do rzeki.
Lat temu kilka na teren Kowar weszły uzdrowiska, oddział uzdrowisk PPU Cieplice. W najbliższej perspektywie, w najbliższych 5 latach ma nastąpić jakiś taki dynamiczny rozwój tych uzdrowisk. W związku z tym wydaje mi się, że miasto Kowary osiągnie wiele poprzez to. Wydaje mi się i to, że wreszcie jakieś środki inwestycyjne będą przeznaczane na ten cel, tak na budownictwo komunalne, jak i budownictwo mieszkaniowe. Sprawa dróg. No, przykładem chociażby jakiejś takiej w tej chwili no, jakiejś naszej ciężkiej sytuacji finansowej to jest to, że rok bieżący jesteśmy pozbawieni środków finansowych na remonty kapitalne dróg. A jest wiele naprawdę do zrobienia.
O ile wolno przerwać koledze, chciałbym powiedzieć, że właśnie w związku z uzdrowiskami, uzdrowiska otrzymają również Dom Kultury i przez tych 10 lat użytkowania tego bloku, tego domu zniszczyły go, aniżeli wyremontować, mimo że naliczali koszty amortyzacji. Uważam, że słusznie poruszają mieszkańcy Kowar sprawę kawiarni, sprawę Domu Kultury w ogóle, bo przecież ten Dom Kultury słynął na cały powiat, na całe województwo, a obecnie jest w stanie opłakanym, dlatego że PPU jako właściciel nie raczyło dokonać kapitalnego remontu, który się należy co najmniej raz na 10 lat robić. I uważam, że to, że podjęliśmy przejęcie tego Domu Kultury od PPU Cieplice, to nie dowód, żeby go przejmować w tym stanie, jaki jest. Należy go najpierw wyremontować i od 1 stycznia oddać nam dopiero ten obiekt do użytkowania, żebyśmy mogli go zagospodarować.
Przykro się przyznać, w tej chwili czynny jest jeden bar mleczny, dwie barokawiarnie. Poza tym restauracja od kilku tygodni w kapitalnym remoncie.
Rozmawialiśmy wstępnie z WSS-em oddział Kowary, który proponował wybudowanie pawilonu. Stanął na panewce. Wojewódzkie Zakłady Gastronomiczne również nie inwestują w tym względzie nic. W związku z tym nasuwa się konieczność, w związku z rozwojem ruchu turystycznego, jaki jest w tej chwili z Niemcami, a w najbliższym okresie czasu nastąpi z Czechosłowacją, należy i jak najszybciej przystąpić, że te jednostki, które mają jakiś wpływ na ten cel, na to zagadnienie, szczególnie wojewódzkie zakłady gastronomiczne czy inne jednostki handlowe, po prostu żeby zainwestowały wreszcie w to miasteczko, żeby można było godnie tych gości zagranicznych na tutejszym terenie jakoś wyżywić.
Jesteście sekretarzem Komitetu Zakładowego Partii w fabryce dywanów w Kowarach.
Tak. Jestem sekretarzem już drugą kadencję, dokładnie półtora kadencji. Wybrany zostałem przez towarzyszy podstawie organizacji partyjnej przy naszym zakładzie.
No, fabryka wasza przeżywa dzisiaj ważne święto.
Tak jest. Dzisiaj zostanie zakładowi, załodze wręczony sztandar, który nastąpi to po prostu, no chciałem powiedzieć, nastąpi to za parę minut. Fabryka dywanów w Kowarach, jak powiedziałem, od 27 lat od wyzwolenia ruszyła, przejęła produkcję dywanów szenilowych, tych typowych, tych tradycyjnych o nazwie smyrneńskie i ruszyliśmy z produkcją dzienną 300 metrów kwadratowych produkcji globalnej dziennej. W tej chwili już po wybudowaniu drugiego zakładu, tak zwanych Kowar 1 i po nowej technologii, którą wprowadziliśmy, tak zwane dywany Axminster, produkujemy dziesięciokrotnie więcej w skali dnia, w skali doby. Wynosi to 3000 metrów kwadratowych.
A ilu ludzi zaczynało tę produkcję w 1945 roku?
No dokładnie z tego, co przeglądałem pamiętniki i zapisy, 290-300 osób zaczynało produkcję, po prostu ruszało z tą produkcją zaraz po wyzwoleniu.
Ilu dzisiaj pracuje?
Dzisiaj dokładnie pracuję w granicach 1500 osób, a więc wzrost pięciokrotny w stosunku do produkcji dziesięciokrotny.
No i czy to jest ostatnie słowo załogi fabryki dywanów?
No na pewno nie, dokładnie tydzień temu Zapadła już oficjalna decyzja budowy Kowar 2 dywanów igłowych. Obok naszego nowego zakładu powstanie nowy zakład dywanów igłowych.
Jakie to będą wielkości produkcji?
No tam wielkości rzędu to już dzienne wielkości w granicach 15 tysięcy metrów kwadratowych, a więc porównuję 3000 teraz, 15, wzrost dalszy 5 razy. No a przeliczyć to w skali roku, no to już milionowe metry kwadratowe wychodzą.
Przy czym, o ile słyszałem, to wielkość załogi wzrośnie zaledwie o 50%.
No tak dokładnie to nawet 45% wzrośnie tylko załoga do tej docelowej produkcji dywanów igłowych.
Proszę pana, jak idzie o fabrykę maszyn, jest to zakład bardzo poważny. Produkuje ciężkie obrabiarki, które idą za granicę. Z tego tytułu Polska zarabia dewizy. Jak idzie o fabrykę na fabryce maszyn. Ale ta fabryka maszyn, ona jest dopiero rentowna rok czasu, począwszy od roku 71. To, co mi wiadomo dokładnie, tego roku wygospodarowali 12 milionów złotych mają czystego zysku. Natomiast 9 lat fabryka była nierentowna.
A dlaczego?
Dlaczego? Fabryka nie była rentowna, dlatego że nie byli odpowiedni ludzie na odpowiednich stanowiskach. I przykład jest taki, że w fabryce maszyn zakradło się pijaństwo. Plany nie wykonywali rytmicznie. Po 15 każdego miesiąca zabierali się dopiero do wykonywania planów. To była robota nie w porządku. W zeszłym roku na skutek tego nieróbstwa, tego pijaństwa, jakie się tam wkradło, wspólnie Komitet Miejski z Komitetem Powiatowym Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej przeanalizowali tą sprawę, zmienili dyrektora, postawili dyrektora nowego, jest to dyrektor Opara, zmienili głównego inżyniera, głównym inżynierem jest inżynier Czaja, zmienili dyrektora ekonomicznego, jest obywatel Giller i ci ludzie teraz stanęli na wysokości swojego zadania, zakład plany wykonywuje, no i cieszy się dobrą opinią, także i całe społeczeństwo zadowolone jest z tego zakładu.